Psalm, który otwiera drzwi do uzdrowienia i przełamuje pychę. Czasami przychodzimy do Boga nie po cud, ale ze złamanym sercem i pustymi rękami. I wtedy Psalm pięćdziesiąt jeden staje się mostem między naszym poczuciem winy a Jego miłosierdziem. Zanim zaczniemy, daj nam znać, z jakiego kraju słuchasz. Miłej lektury i niech Bóg Cię błogosławi. Drodzy bracia i siostry, dzisiaj mówimy o tym, o czym wielu z nas stara się milczeć. Nie o zwycięstwach, nie o wielkich czynach, nie o świętych czynach, którymi można się chwalić, ale o tym, co kryje się za drzwiami, gdy jesteśmy sami. O grzechu. O poczuciu winy, które dusi nas od środka. O wspomnieniach, które nie dają nam zasnąć. O słowach, które wypowiedzieliśmy i których nie możemy już cofnąć. O czynach, które sprawiają, że patrzysz w lustro i pytasz, czy naprawdę to zrobiłem? Wiem, że są wśród nas ludzie, którzy przeżyli całe życie z godnością, nigdy nie brudząc sobie rąk ani nie igrając z losem. Ale powiedz mi szczerze, czy nie miałeś nigdy chwil, w których uświadomiłeś sobie, że zdradziłeś nie tylko kogoś, ale samego siebie? A co najgorsze, zdradziłeś Boga. Wszyscy nosimy te rany. Niektórzy zszywają je milczeniem. Inni próbują je znieczulić alkoholem lub czynami. Jeszcze inni ukrywają je za maską pobożności, uśmiechów i właściwych słów. Ale rana pozostaje i jątrzy się. Psalm pięćdziesiąt jeden nie jest modlitwą zwycięzcy. To krzyk człowieka, którego przeszłość dopadła. Dawid, król, bohater, człowiek według serca Bożego, nagle okazał się zdrajcą. Pojął żonę innego mężczyzny, zabił jej męża, a gdy wszystko wyszło na jaw, załamał się. Ten psalm nie mówi o właściwym życiu. Chodzi o wzniesienie oczu ku niebu, gdy nie możemy już patrzeć ludziom w oczy. I tu pojawia się pytanie, po co nam ten psalm? Nie jesteśmy Dawidem. Nie zabijaliśmy, nie panowaliśmy, nie decydowaliśmy o losie całych narodów. Ale zdradziliśmy tych, których kochaliśmy. Oszukiwaliśmy. Przymykaliśmy oczy na ból innych. Milczeliśmy, kiedy powinniśmy byli powiedzieć prawdę. Mówiliśmy prawdę, kiedy powinniśmy byli milczeć. I za każdym razem umierała cząstka naszej duszy. A teraz powiedz mi, czy możemy prosić Boga o uzdrowienie, jeśli nasze serce nie jest jeszcze oczyszczone? Czy możemy modlić się o zdrowie, jeśli naszą duszę zaraża pycha, nienawiść i chciwość? Czy możemy oczekiwać cudu, jeśli uparcie nosimy w sobie truciznę, którą połykamy każdego dnia? Dlatego Psalm pięćdziesiąt jeden jest modlitwą pokutną. Nie jest modlitwą o sukces, pieniądze ani zdrowie. Jest modlitwą o oczyszczenie. Dawid prosi, S T W zamknięte R Z we mnie serce czyste, Boże. Nie prosi, spraw, aby nikt się nie dowiedział. Nie prosi, odwróć konsekwencje.
Prosi tylko o jedno, aby Bóg dał mu szansę na ponowne oddychanie czystym powietrzem, a nie odór winy. I tu zaczyna się konflikt. M Y, ludzie, pragniemy sprawiedliwości. Chcemy, aby grzesznik zapłacił. Chcemy, aby zdrajca cierpiał. Chcemy, aby złodziej wrócił. Chcemy, aby morderca trafił do więzienia. Ale Bóg mówi, okażę miłosierdzie. I to nas irytuje. Bo jeśli Bóg przebaczył Dawidowi, to znaczy, że przebaczy również mojemu wrogowi. I to boli. Chcemy miłosierdzia dla siebie, ale sprawiedliwości dla innych. Oto dylemat. Ale tu właśnie objawia się moc Psalmu pięćdziesiątego pierwszego. Nie możesz go przeczytać i pozostać taki sam. Albo zaakceptujesz, że tak samo jak twój wróg potrzebujesz przebaczenia. Albo zamkniesz tę księgę i będziesz żył z kamieniem w piersi. Tekst psalmu. Zmiłuj się nade mną, Boże, według wielkiego miłosierdzia swego i według ogromu miłosierdzia swego zgładź moje przewinienia. Obmyj mnie zupełnie z nieprawości mojej i oczyść mnie z grzechu mego. Bo uznaję moje przewinienia. A grzech mój jest zawsze przede mną. Przeciwko Tobie, Tobie samemu, zgrzeszyłem. I uczyniłem to zło przed Tobą, abyś był sprawiedliwy w swym wyroku i nieskalany w swym sądzie. Oto zostałem ukształtowany w nieprawości i w grzechu poczęła mnie moja matka. Oto pragniesz prawdy w głębi duszy, a w ukryciu dałeś mi poznać mądrość. Pokrop mnie hizopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a nad śnieg bielszy się stanę. Spraw, abym usłyszał radość i wesele. A kości, które skruszyłeś, rozradują się. Odwróć swe oblicze od moich grzechów i zgładź wszystkie moje winy. S T W zamknięte R Z we mnie czyste serce, Boże, i odnów we mnie prawego ducha. Nie odrzucaj mnie od swego oblicza i nie odbieraj mi swego Ducha Świętego. Przywróć mi radość z Twego zbawienia i wzmocnij mnie swym wszechmocnym duchem. Będę nauczał przestępców dróg Twoich, a niegodziwi nawrócą się do Ciebie. Wybaw mnie od rozlewu krwi, Boże, Boże mego zbawienia. A mój język będzie wielbił Twoją sprawiedliwość. Panie, otwórz moje wargi, a usta moje będą głosić Twoją chwałę. Bo nie masz upodobania w ofierze, choćbym Ci ją dał. Nie masz upodobania w całopaleniach. Ofiarą Bożą jest duch skruszony. Sercem skruszonym i zgnębionym, Boże, nie wzgardzisz. Uczyń dobrze, Panie, w swej łaskawości Syjonowi. Odbuduj mury Jerozolimy. Wtedy będziesz zadowolony z ofiar sprawiedliwości, z całopaleniami i ofiarami całopalnymi. Wtedy będą składać cielce na Twoim ołtarzu.
Bracia i siostry, powiedzmy sobie jasno, ten psalm nie jest dla tych, którzy uważają się za doskonałych. Jest dla tych, którzy upadają i nie mogą powstać. Dla tych, którzy noszą w sercach ukryty wstyd. Dla tych, którzy są zmęczeni ukrywaniem się. Dawid uczy nas, by się nie ukrywać. On nazywa grzech grzechem. Nie szuka wymówek, nie zrzuca winy na innych. Mówi, tylko przeciw tobie zgrzeszyłem. Powiedz mi, ile razy szukaliśmy wymówek? Nie chciałem, naciskali na mnie, wszyscy tak robią. To nie jest skrucha, to targowanie się. Ale Bóg się nie targuje. Akceptuje tylko jedno, złamane serce. Jest tu zdumiewająca prawda, Bóg nie żąda zapłaty. Nie chcesz ofiary, ja bym ją dał. Przyzwyczailiśmy się myśleć, że za wszystko musimy płacić. Pieniędzmi, zdrowiem, dobrymi uczynkami. Ale Dawid mówi, nie, Bóg nie potrzebuje twojej zapłaty. On potrzebuje twojego serca. Ale nie dumnego, samozadowolonego. Ale złamanego, szczerego, prawdziwego. I tu właśnie otwiera się nadzieja. Bo każdy z nas może ponieść taką ofiarę. Nie każdy ma pieniądze. Nie każdy ma siłę. Ale każdy ma serce. A jeśli jest złamane, Bóg je przyjmuje. Teraz pytanie brzmi, co to ma wspólnego z uzdrowieniem? Najprościej rzecz ujmując. Choroba fizyczna często żywi się chorobą duchową. Prosimy, Panie, uzdrów mój żołądek, moje serce, moje stawy. A On odpowiada, a co z twoją nienawiścią? Co z twoją zazdrością? Co z twoją pychą? Chcemy pigułki. Bóg chce operacji. Chcemy szybkiego cudu. Bóg chce głębokiego oczyszczenia. A jeśli nie pójdziemy drogą pokuty, każdy cud będzie tymczasowy. Ponieważ korzeń choroby pozostaje. Ale kiedy modlimy się z Dawidem, S T W zamknięte R Z we mnie czyste serce, Boże, wtedy Bóg rozpoczyna uzdrawianie od wewnątrz. Wtedy ciało może zostać ożywione, ponieważ dusza przestaje je zatruwać. Ale jest jeszcze inna prawda, niewygodna i trudna. Czasami Bóg nie uzdrowi ciała, dopóki dusza nie będzie uzdrowiona. Nie dlatego, że jest okrutny, ale dlatego, że kocha. Tak jak lekarz nie poda pacjentowi alkoholu, dopóki nie wyleczy go z picia. Tak jak ojciec nie da synowi pieniędzy, dopóki ten nie łajde ich na narkotyki. Bóg kocha nas zbyt mocno, by pozostawić nas z grzechem, a mimo to obdarzyć zdrowiem. I tu stajemy przed wyborem. Możemy nadal prosić o uzdrowienie, nie zmieniając serca. A wtedy spotka nas rozczarowanie. Albo możemy pójść inną drogą, najpierw skrucha, potem miłosierdzie. Najpierw spowiedź, potem oczyszczenie. Najpierw łzy, potem radość. Psalm pięćdziesiąt jeden nie jest magiczną formułą.
Nie jest zaklęciem, które automatycznie przyniesie cud. To droga, którą należy podążać. Droga przez uczciwość, ból i spowiedź. Ale na końcu tej drogi stoi Bóg, który mówi, zmyję twoje grzechy jak gęstą chmurę. Bracia i siostry, dziś was napominam, nie lękajcie się przynieść Mu złamane serce. Nie lękajcie się wyznać, co was dręczy. Nie lękajcie się nazwać swoich grzechów po imieniu. Bo tylko wtedy, gdy wpuścicie światło do waszego serca, ciemność zniknie. A wraz z nią wiele z tego, co was niszczy od wewnątrz, zniknie. A wtedy możecie prosić o uzdrowienie. Bo Bóg usłyszy głos pokornych, a nie pysznych. I wtedy otworzy się droga do cudu. Drodzy bracia i siostry, dotarliśmy do końca naszych rozważań nad Psalmem pięćdziesiąt jeden, ale prawdziwy finał dopiero nadejdzie, ponieważ wydarzy się nie w słowach, ale w waszych sercach. Kiedy Dawid modlił się tymi słowami, nie przemawiał przed zgromadzeniem, nie udowadniał swojej racji, nie starał się zyskać szacunku tłumu. Mówił tak, jakby stał nagi przed Bogiem. I dlatego pytam was, czy moglibyście dziś, teraz, w obecności wszystkich, zdjąć maski, odrzucić wymówki, przestać odgrywać rolę porządnego człowieka i przyznać, tak, zgrzeszyłem? Boimy się tego, bo prawda obnaża. Prawda czyni nas bezbronnymi. Ale tylko prawda otwiera drzwi do wolności. Spójrzcie uczciwie na swoje życie. Ile jest nagromadzonych długów, których nie spieszy nam się spłacić? I nie mówię tu tylko o pieniądzach. Mówię o słowach wdzięczności, których nigdy nie wypowiedzieliśmy do naszych rodziców, gdy jeszcze żyli. O przebaczeniu, którego nie udzieliliśmy współmałżonkowi, a on już jest w grobie. O trosce, którą mogliśmy okazać bliźniemu, ale zignorowaliśmy ją, nie ma dla niego czasu. Zostawiliśmy te długi w przeszłości, ale leżą nam na sercach jak kamień. A ten kamień nas przygniata. Dawid rozumiał, że grzech to nie tylko czyn, to także milczenie, obojętność, tchórzostwo i chłód. Możecie zapytać, po co to wszystko wywlekać? Żeby się torturować? Żeby żyć w wiecznym poczuciu winy? Nie, moi drodzy. Żeby się uwolnić. Dopóki człowiek ciągnie za sobą worek grzechów, nie może iść naprzód. Męczy się, garbi, staje się drażliwy, rozgoryczony, chory. Czy nie widzieliście, jak gniew i gorycz postarzają człowieka szybciej niż czas? Czy nie zauważyliście, że niektóre twarze marszczą się nie od starości, ale od urazy? Dlatego ten psalm jest tak potrzebny. Uczy nas, by nie ciągnąć tego worka dalej. Mówi, oddajcie to Bogu.
Ale tu pojawia się dylemat. Co, jeśli ten, którego nienawidzę, dostąpi takiego samego miłosierdzia jak ja? Co, jeśli mój wróg zostanie przebaczony równie łatwo? Chcemy zbawienia dla siebie, ale sądu dla innych. I to jest najtrudniejszy moment. Bo Bóg nie dzieli ludzi na tych, których kocha, i tych, których nienawidzi. On okazuje miłosierdzie każdemu. Nawet temu, kto zrujnował ci życie. Nawet kobiecie, która ukradła ci męża. Nawet ten sąsiad, który pozwał cię o ziemię. Nawet urzędnik, który okradł cię z lat. Bóg jest gotów im wybaczyć. A ty? W tym tkwi prawdziwa walka. Zaakceptowanie, że Bóg jest miłosierny nie tylko dla ciebie, ale i dla twojego wroga, to krok, który wiąże się z krwią. Ale to właśnie tam kryje się prawdziwa skrucha. Nie tylko przyznanie się do grzechów, ale i uznanie, że twoi wrogowie są grzesznikami takimi jak ty i również potrzebują miłosierdzia. A jeśli Bóg im wybaczył, to kim ty jesteś, żeby trzymać kamień w dłoniach? Wiem, że siedzisz tu i myślisz, łatwo mówić. Ale straciłam wszystko. Straciłam męża. Straciłam zdrowie. Straciłam młodość. Jak mogę wybaczyć? I tutaj powiem coś, co może być nieprzyjemne. Jeśli nie wybaczamy, skazujemy się na chorobę. Na wewnętrzne zepsucie. Na wieczną niewolę. Bo brak wybaczenia niszczy nas, a nie tych, których nienawidzimy. Dawid modlił się, S T W zamknięte R Z we mnie, Boże, czyste serce. Czy wiesz dlaczego? Bo brudne serce to trucizna, która zabija od środka. Dlatego mówię, uzdrowienie nie zaczyna się od pigułki, od kroplówki, od modlitwy o zdrowie. Zaczyna się od skruchy. Kiedy człowiek oczyszcza duszę, ciało również zaczyna się odradzać. Widziałem, jak ludzie pozbywali się bezsenności po spowiedzi, jak znikały bóle, których lekarze nie potrafili wyjaśnić. Nie dlatego, że to magia. Ale dlatego, że kiedy ciężar winy znika, robi się przestrzeń dla życia. Ale bądźmy szczerzy, nie każdy jest gotowy na tę drogę. O wiele łatwiej jest przyjść do kościoła, zapalić świeczkę i wyjść z myślą, że wszystko jest już załatwione. Łatwiej jest wpłacić pieniądze niż przyznać się Bogu do zazdrości. Łatwiej jest powiedzieć innym, jakimi jesteśmy wierzącymi, niż przyznać się przed dziećmi, że byliśmy w błędzie. Dlatego ten psalm jest testem. Ujawnia to, co ukrywamy nawet przed sobą. A teraz chcę zadać ci pytanie, co zrobisz dalej? Czy będziesz milczał, odkładając rozmowę z Bogiem na później?
Czy odejdziesz stąd z decyzją, by w końcu przestać udawać? Możemy żyć kolejne dwadzieścia lat, ale wciąż nie zdecydować się na wyrzucenie tego kamienia z serca. Albo możemy to zrobić teraz. I nie ma znaczenia, ile masz lat, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt. Bóg nie ma daty ważności dla pokuty. A wiesz, co jest najbardziej niesamowite? Po pokucie nie ma już pustki. Bóg wypełnia ją radością. Dawid modlił się, przywróć mi radość z Twojego zbawienia. Wiedział, radość to nie śmiech ani święta. To wtedy, gdy wstajesz rano i możesz spojrzeć sobie w oczy. To wtedy, gdy nie chowasz się przed ludźmi. To wtedy, gdy twoja dusza oddycha swobodnie. Przestańmy więc żyć w niewoli przeszłości. Przestańmy oczekiwać sprawiedliwości od ludzi i zacznijmy szukać miłosierdzia u Boga. Bo ludzie będą pamiętać nasze błędy do końca życia, a Bóg wymaże je jak mgłę. Ludzie będą nas osądzać, a Bóg przebaczy. Ludzie będą szeptać za naszymi plecami, a Bóg powie, jesteś moim synem. Jesteś moją córką. Akceptuję cię. I wtedy będziemy mogli modlić się o uzdrowienie nie jak kapryśne dzieci domagające się daru, ale jak oczyszczone dusze z prażycia. Wtedy nasza modlitwa zostanie wysłuchana, ponieważ popłynie ze skruszonego i pokornego serca. Moi drodzy, nie bójcie się tej modlitwy. Jest ciężka, niewygodna, jak nóż chirurgiczny. Ale to ona zbawia. Psalm pięćdziesiąt jeden jest kluczem, który otwiera drzwi. A za tymi drzwiami kryje się przebaczenie, wolność i życie. Niech więc każdy z was dzisiaj, opuszczając to miejsce, weźmie ten klucz i otworzy swoje serce Bogu. Bo czas ucieka. A jutro może nie nadejść. Proszę was, nie czekajcie. Podejmijcie decyzję już dziś. Niech wasze usta powtórzą za Dawidem, S T W zamknięte R Z we mnie, Boże, serce czyste. A wtedy ujrzycie cud. Nie dlatego, że ja tak powiedziałem, ale dlatego, że Bóg jest wierny swojemu słowu. Amen. Drodzy chrześcijanie, dziękuję za wysłuchanie tego kazania do końca. Subskrybujcie kanał i piszcie swoje przemyślenia w komentarzach. Podzielcie się tym z rodziną i przyjaciółmi, a zostaniecie nagrodzeni. Niech Bóg wam błogosławi i do zobaczenia wkrótce.